Dzień dobry, witam w ostatnim filmiku pewnie w starym roku. No i cóż, postanowiłam stworzyć dzisiaj dla siebie, dla Was taką listę pewniaków maturalnych. Troszkę się zmieniło. Trudno oszacować, powiedzieć, co nas czeka. Sam arkusz będzie za 45 punktów, więc uwaga. 27 zadań zamkniętych. Oznacza to, moi drodzy, że 18 punktów. Tyle punktów możemy zdobyć tylko za zadania otwarte. Więc co w takim razie będzie? Jakich zadania można się spodziewać? Moja lista sporządzona, słuchajcie, to będzie moja ściąga na ten filmik. I tak, moi drodzy, liczby. Dużo liczenia na liczbach. Potęgi, pierwiastki, logarytmy. Wszystko to wiecie, w zadanie zamknięte najlepiej ułożyć i tylko tam spodziewajmy się takich zadań. Uwaga, dużo, o procenty, zapomniałam o procentach. Potęgi, pierwiastki, logarytmy, procenty. Tak? Osobne zadanie na każde z tych działań. 100%, zobaczcie, wasza matura od tego się rozpocznie. Potem wyrażenia algebraiczne, czyli redukowanie wyrazów podobnych, dodawanie, odejmowanie sum algebraicznych, obliczanie wartości sum algebraicznych. Do tego wiecie, zastosowanie wzoru skróconego mnożenia, jakaś nierówność liniowa, taka nietrudna, tak żeby ją udało się tak fajnie wkomponować w zadanie zamknięte. Słuchajcie, wyrażeń algebraicznych będzie dużo i tam na pewno ukryte wzory skróconego mnożenia, być może usuwanie niewymierności, takie coś. Uwaga, ponieważ z ciągów nie wpadło nic, to ciągów będzie dużo. Będą zadania z ciągu arytmetycznego, geometrycznego, być może ogólnie z ciągów i koniecznie obowiązkowo zadanie otwarte z ciągów, więc tutaj ciągi to mój pewniak na zadanie otwarte, 100%. Pewniak, który od lat jest pewniakiem. Nierówność kwadratowa. 2 punkty za nierówność kwadratową, która na pewno będzie w zadaniach otwartych. Kolejny pewniak i też coś, co się pojawia corocznie, ostatnimi czasy przynajmniej. Równanie wyższego rzędu, równanie, które zapisane jest już od razu na wstępie jako iloczyn dwóch takich wyrażeń, przyrównane to jest do zera, na pewno pamiętacie. Równanie wyższego rzędu, 100% pewniak, słuchajcie, 2 punkty zadanie otwarte. No to ktoś mógł powiedzieć, co jeszcze na tej maturze. Słuchajcie, ponieważ z funkcji jest tylko funkcja liniowa i kwadratowa, to z tych funkcji spodziewajcie się wielu zadań zamkniętych. Co mam na myśli? Słuchajcie, pytanie o proste równoległe, prostopadłe, pytanie o funkcję liniową rosnącą, malejącą, stałą, pytanie do gotowego rysunku, I tak z funkcji kwadratowej pytanie o wierzchołek, o równanie osi symetrii, o zbiór wartości, o przedziały monotoniczności, różne postacie funkcji kwadratowej. To słuchajcie, kilka zadań zamkniętych z tego będzie. Na pewno mówicie. Chociaż od razu podkreślam cały czas, to jest moja subiektywna lista, więc nie mam tutaj żadnych przecieków. To jest tylko moja intuicja, tak to widzę. Wiecie, co roku jest dowód z algebry. Wiecie, udowodnij nierówność. Myślę, że od tego nie odejdą, więc spodziewajmy się dowodu z algebraicznego. Zwykle to jest, wiecie, wykaż nierówność, ale trudno powiedzieć. Prawdopodobieństwo jest zawsze, więc uwaga na 100%. Zobaczycie, wyznacz, jakie jest prawdopodobieństwo. Moim zdaniem będzie to zadanie za 2 punkty, ale to jest pewniak, słuchajcie, zadanie z prawdopodobieństwa na bank. Że tak powiem, prawdopodobieństwo 1. Bryły były co roku, no i teraz też będą. Więc jak będzie wyglądała kwestia brył, no to będzie na bank graniastosłup, bo ostrosłupy zniknęły, obrotowe też, przynajmniej z tego ostatniego, czwartego etapu edukacyjnego. Pamiętajcie, bryły obrotowe i ostrosłupy były w gimnazjum, więc taka być może, wiecie, wiedza gimnazjalna się przyda, to nie jest wykluczone. Na ten moment oczywiście, <laughs> moja wiedza z tego dnia. Natomiast oczywiście obstawiam graniastosłupy. Będzie to zadanie moim zdaniem za 4 punkty. Zadanie z graniastosłupów. To będzie ostatnie zadanie. I to też uważam za pewniak. Geometria analityczna. To raczej tak, słuchajcie, więc też obstawiam nawet za 4 punkty zadanie z geometrii analitycznej. Wiecie, to jest zadanie zawsze tego typu, gdzie trzeba wyznaczyć równanie prostej, punkt przecięcia dwóch prostych, proste równoległe, prostopadłe. Zwykle to jest zadanie typu, wiecie, wyznacz punkt wspólny albo punkt przecięcia prostej zawierającej bok oraz wysokości, nie wiem, ostrosłup, wróć, trapezu, równoległoboku, trójkąta. Wiecie, tutaj zwykle jest jakaś figura osadzona na płaszczyźnie, więc tutaj to będzie, moim zdaniem, będzie. Wielka niewiadoma to dla mnie planimetria. Dlaczego? No bo w sumie dużo z niej nie wypadło, a jednocześnie planimetria jest specyficznie trudna. Można porozwiązać 1000 zadań, a i tak zadanie 1001 jest inne.
Więc na co się nastawiać? Nastawiajcie się na zadanie zamknięte, takie podstaw pod wzór, czyli trójkąt równoboczny, może jakiś sześciokąt foremny, także jakieś koło, wycinek koła, to zadanie zamknięte. Wielka niewiadoma, jeśli chodzi o zadanie otwarte. Raczej będzie. Corocznie był dowód, było coś jeszcze dodatkowego. Teraz nie umiem powiedzieć. Czuję, że będzie, ale totalnie nie wiem, co będzie wymyślone. W zadaniach zamkniętych, słuchajcie, corocznie są kąty wpisane środkowe, kąty w kole. 100% będą, także tutaj też możecie się nastawić na zadanie. Oczywiście jedno zadanie, gdzie zobaczycie kąty środkowe wpisane, po prostu kąty w kole. No dobrze, no teraz zrobiłam sobie, słuchajcie, taką symulację punktową, no bo jeśli 40 punktów, 45, przepraszam, 45 punktów jest za całą maturę, 27 punktów to zadania zamknięte, zostaje nam tylko 18 punktów na zadania otwarte. No i teraz tak, najpierw zrobiłam sobie symulację 2, 2, 2, 4, 4, 4, czyli 3 zadania za 2 punkty, 3 zadania za punkty 4. To, moi drodzy, troszkę mi się tutaj nie zgadza moja symulacja, dlatego że okazałoby się, że tak, 2 punkty zadanie z nierówności kwadratowej, 2 punkty z równania wyższego rzędu, 2 punkty dowód jakiś algebraiczny. No i tak, potem obstawiłam 4 punkty ciągi, 4 punkty analityczna, 4 punkty graniastosłupy, no i brakło mi na zadanie z rachunku prawdopodobieństwa, więc ta symulacja wydaje mi się mało prawdopodobna, bo nie bardzo wiem, chyba że jedną z tych zadania za 4 punkty rozłożyć na zadanie za 2, 2 i ta symulacja wydaje mi się bardziej prawdopodobna, czyli sytuacja, słuchajcie, taka, że jest aż 5 punktów za 2 punkty, a tylko 2 zadania za punkty 4. I wtedy za 2 punkty udałoby się zrobić, wiecie, nierówność kwadratową, równanie wyższego rzędu, udałoby się zrobić jakiś dowód, ciągi, rachunek prawdopodobieństwa, no i powiedzmy 4 punkty byłyby na bryły i na geometrię analityczną. No tak. Nie wiem, czy filmik jest pomocny, być może zupełnie nie, może to są tylko jakieś takie moje rozważania. Natomiast jest pewne, że będzie prościej. Możecie się skupić konkretnie na pewnych działach. Są pewnie osoby, które gdzieś zupełnie odpuszczą pewne zagadnienia, pewnie tak. Natomiast myślę, że no łatwo będzie zdobyć to 100%. Zobaczymy, zobaczymy.
Chętnie obejrzę ten filmik jeszcze raz w maju, kiedy już będę wiedziała, co było na maturze i zobaczę, czy któraś z tych moich symulacji, nawet punktowych, się zgodzi. Na ten moment, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, aby sprostał Waszym oczekiwaniom, żebyście realizowali swoje marzenia, żebyście realizowali siebie, żebyście dążyli do wyznaczonych pragnień, żebyście mieli pewne cele, do których warto dążyć, do których chcecie dążyć. No i żebyście z takim optymizmem spoglądali na to, co się dzieje i nawet jak jest nam źle w tym zdalnym nauczaniu, nawet jak jest nam źle z tym, co się tutaj dzieje wokoło, to pamiętajmy, to wszystko kiedyś minie. Kiedyś będzie normalnie. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Do usłyszenia, do zobaczenia w filmikach, ale pewnie już w nowym 2021 roku. Bądź lepszy 2021. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję, że jesteście ze mną.